Cześć, siema. Oto pierwszy i nowy odcinek z serii F jeden. Będę pociskał, zobaczymy, jak to mi pójdzie wszystko. Zobaczymy, co to będzie. I jedziemy. Dla wszystkich ciekawskich mam średnie bodajże, e, jak to się nazywa, kontrolę trakcji.
Wszystko gotowe.
No nie jest, jestem pierwszym graczem, więc muszę spróbować. Zobaczymy, jak to po prostu pójdzie. No to,
To twój pierwszy wyścig.
no to startujemy.
Podejdź do niego na luzie, a na pewno osiągniesz dobry wynik. Powodzenia.
Gdzie jest mój KERS? Haha, fajny atak. Za szeroko, za szeroko. A więc jestem nowicjuszem, więc nie jestem zbyt dobry. Oj, źle, źle. Bardzo źle. Nawet tragicznie. <laughs> I ciśniemy dalej. Zobaczymy. Gdzie jest mój KERS?
To mnie ciekawi. No i lekko uderzony Button. Button próbuje wyprzedzać. Ale ja... O, ładnie. Bardzo ładnie, panie Button. Zobaczymy teraz.
Wspaniałe wyprzedzanie, teraz ciśnij.
Wiem, że wspaniałe, ale gdzie jest mój KERS?
Spodziewamy się, że będzie sucho przez całe zawody. Suchy wyścig.
Jest. No, musimy się cofnąć. I jedziemy dalej.
D R S będzie dostępny na tym okrążeniu. Możesz go użyć w strefie D R S, będąc o sekundę za samochodem, który chcesz wyprzedzić.
No to jedziemy, jedziemy. Patrzymy. Cały czas się zastanawiam, gdzie jest mój KERS. Hmm. Dziwne. Jadę bez KERS? Dziwne, dziwne, naprawdę dziwne.
Dobre tempo, ciśnij dalej.
Za wolno, za wolno. I Button odbiera pozycję. A ja się na bezczela wpycham. Aha. Nie ma tak. Nie ma tak, nie ma.
Za kilka okrążeń Button będzie musiał zmienić opony.
Oni mają KERS, a ja niestety go nie mam i się bronię. Jak potrafię oczywiście. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że nie będzie tragicznie. Za szeroko, błędzik mały. Ale powinniście mnie zrozumieć, pierwszy raz od trzech lat gram.
Baton jest tuż za tobą, postaraj się oszczędzić.
Sekunda straty. I system D R S?
Pamiętaj, aby korzystać z systemu D R S do uzyskania przewagi szybkości podczas manewru wyprzedzania.
Nie dał rady. Ha, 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 byłem lepszy. Kontra. Przegiąłem trochę. Niestety. Powiem wam, że wziąłem, ustawiłem sobie słabe uszy albo coś takiego i są naprawdę dobrze. Błąd, błąd rodzi błąd. Po prostu dramat, jak to mówią. No właśnie to widać po moim tempie. Bardzo słabym. Tragicznym. <laughs> Oj, ściąłem zakręt. Za bardzo. Ten chyba nie tak bardzo. Półtorej sekundy. Zobaczymy. Oj, oj, oj. Adam, co ty robisz? Boziu. No i to już było pewne, że się e, rozwalę. Mogę, to korzystam.
Teraz przegiąłem. Znowu kontra. Strasznie dzisiaj jadę. No to pierwszy raz, więc wybaczcie. Baton się zbliża.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach. Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
Jeszcze jedno kółko przejadę.
Okno w tym okrążeniu.
Zapatrzyłem się. Wepchnę się na hama. To brawo mi bili. Ojeju.
Dobrze ci idzie. Zaczyna nam się wieść. Jesteśmy o cztery miejsca wyżej niż przewidywaliśmy.
Ojeju. Nie wiem czemu, zacina mi strasznie ee, kompa. Nie rozumiem, zobaczymy, co z tego będzie. No za mną się tam taki peleton ustawił i nie może mnie wyprzedzić. Hmm. Zobaczymy.
Zjazd do boksu, zjazd do boksu.
Opony nie są takie złe jeszcze, spokojnie. O, paliwo plus cztery okrążenia.
Bolid za nami ma lekko uszkodzone przednie skrzydło. Nie wygląda ostatecznie.
Ciśniemy dalej. Kontra. Gdzie jest mój D R S? Ludzie.
Hamilton jest na pierwszym miejscu.
Gdzie on jest? Inżynier. Gdzie jest D R S? Normalnie nie rozumiem. Ale jedziemy dalej.
Twoje opony mają ostatnią temperaturę.
Wiem, że mają. Dzisiaj dobrze jedzie.
Timo jest w boksie, Timo jest w boksie.
Powiem wam, że mi za głośno w tych słuchawkach. Strasznie, po prostu tragedia. Nie zjadę, zamknij się.
Zjedź do boksu.
One jeszcze dobre.
Aj, za szeroko. Oj, oj, oj. Trochę przegiąłem. Tu też. Nigdzie nie zjeżdżam. No i jestem na pierwszym, wow.
W boksach jest teraz sporo bolidów. Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Coś niewiarygodnego. Cóż, chyba na tym zjadę. Albo na następnym, zobaczę. Jeszcze nie wiem. Na razie mi się jedzie bardzo dobrze. I straszny błąd. Dobra, lecimy. No i punkty hamowania jeszcze do ogarnięcia. Bo niestety ich nie znam. Plus jedenaście sekund. Ładne. Zobaczymy. Zobaczymy. Nie powinno być źle. Ale ciśniemy. Nie jest. Oj, oj, oj. O. Nie trzeba kontry. Dobrze. Jeszcze jedno na wzbogaconej. Brakuje mi tylko systemu D R S. No bo jestem pierwszy. A KERS to już w ogóle.
No to nawet ładnie chyba. Nawet chyba dobrze. Jak Alonso zyska, to zjeżdżam. Nie zyskał. Ale teraz zyska. Oj, dużo zyska. Straszny błąd. Ajajaj. Zobaczymy. Ciśniemy, ciśniemy, zobaczymy. Sekundę, półtorej pewnie nadrobi. No, tak myślałem.
Twoja przewaga nad samochodem z tyłu to dziesięć sekund.
Kontra. Kurde. Dobra. Powiem wam tak. Ostatnie okrążenie. Teraz dylemat. I jakie opony? Hmm. Hmm. Nie mam pojęcia. <laughs> Ale chyba wezmę główne. Zobaczymy. O, zyskał sto tysięcznych. Trzeba cisnąć.
Zdobywasz dobrą przewagę nad Alonsem. Jesteś od niego szybszy o około dwie sekundy na okrążenie.
Opony, opony.
Opony podstawowe zatwierdzone.
No to, moi drodzy, zjeżdżam.
Do boksu.
Choć zyskuję jakimś cudem. A, bo ja rekord okrążenia robię. No to jadę jeszcze jedno okrążenie. Bo jak zyskuję, to te jedno przeżyjemy.
Masz przewagę dziesięciu sekund nad samochodem z tyłu.
Ale już jest nie tak. O właśnie. Kontra. I nie pomaga. Dobra. Zjeżdżamy. Moi drodzy. Oj, nie zmieściłem się. <laughs> Ha, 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 ha. Dobry patencik. <laughs> Oszczędza mieszanka, żeby nie tracić.
Wiedziałem, że nie wygram, żeby nie było. Mam nadzieję, tylko szybka ta zmiana będzie. No panowie, jedziecie, jedziecie, jedziecie. No, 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 szybko, szybko. Boziu.
Teraz, teraz jedź.
Co to ma być? Co to ma być?
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksu. Inaczej zarobisz karę.
Co to ma być? Ile sekund?
Nie możesz już zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Ech. Dla nieznających się wybrałem zespół Marussia. Nie wiem, jakoś tak. Kolor mi się podobał bolidu. <laughs> O, ładne dohamowanie, zmieściłem się.
Masz trzy sekundy przewagi nad samochodem z tyłu.
No, jak będzie czwarte miejsce, będzie git. Zobaczymy. Ale ciśniemy. Dlaczego nie mam D R S? Ktoś mi to powie. <laughs> Hehe. Ano D R S, dobra. Zawsze mi się myli z Kersem. Czego nie mam K E R S? To to jest pytanie. Hmm. Mam straty osiem sekund. Hmm. Nie do nadrobienia. Niestety. No chyba, żeby się coś stało. I zaczynamy dwunaste okrążenie. Ciekaw jestem, czy mnie dogonią. <laughs> Oj, tracę sekundę, ulala. To też dużo, że moje opony dopiero będą optymalnie rozgrzane po tym okrążeniu prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to będzie. Ale nigdy więcej takich błędów. Nigdy więcej.
W tej chwili masz trzy sekundy przewagi nad samochodem z tyłu.
Kurde, mol. Ololo. Powiem wam, że w sesji kwalifikacyjnej już też nie miałem yy, tego K E R S całego. Nie rozumiem czemu. Wujek Google mi pomoże. Oj, mocno ścięty. Ulala.
I ciśniemy. Zobaczymy. Błąd na wyjściu. Gdzie jest KERS? Gdzie jest KERS? No cholera jasna, no. Sorry. <laughs> Ale nie ogarniam. Doganiają mnie. Doganiają. Adam szybko. Kontra. Teraz nie. Gdzie jest towarzysz mojej niedoli, Timo Glock? Znowu błąd, moi drodzy.
Optymalną temperaturę.
Tragedia.
Hamulce mają optymalną temperaturę.
jeden dziewięć sekundy. Ah.
Nie masz dużej przewagi nad samochodem z tyłu, tylko dwie sekundy.
Zobaczymy. Oj, oj, oj. Uciekamy, uciekamy. Bez systemu KERS. No D R S mogę zapomnieć. Ojej, czy sekunda, sekunda już. Nie, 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 nie ma tak.
Jeśli chcesz, możesz skorzystać z bogatego paliwa w mieszance trzeciej. Dobry wynik jest na
No i muszę się wrócić, zacząłem kombinować.
Gdzie skorzystasz z tego paliwa?
No i błąd.
Masz na oponach kawałki gumy. Spodziewaj się zmniejszonej przyczepności, dopóki ich nie zgubisz. Pozostań na linii wyścigu.
Ciśniemy. Blokady. Nie ma. Nie dam się. Haha. Nie ma szans. Ale myślałem, że powtórka mi zostanie. Spokojnie. Nawet nie wiecie, jak się stresuję. Po prostu masakra. Tragedia. Kolejny błąd. Po prostu dramat. Hmm. Zobaczymy.
O, zdążymy. Nieźle. Jedź, Adam, jedź. Marussia, nie damy się. Nie daj się. No już atak. Jedziemy, jedziemy. Powiem wam tak. Najgorszy wyścig będzie Monte Carlo. Po prostu tego nie ogarniam. O, jakiś błąd nawet Rosberga widzę. Super, super. Czyli na dobrą sprawę spokojnie mogę jechać. Nie ma dramatu. Nie ma się co śpieszyć. Hmm. Dohamuj wcześniej. O, właśnie tak. Ale nie rób tak. <laughs> No, ostatnie kilka zakrętów. Jesteśmy na mecie pierwszego wyścigu w moim sezonie. No, trzy sekundy, dobrze wiem, widzę.
Obecnie masz trzy sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. Trzy sekundy.
Alonso na mecie. A ja jeszcze, o, przeginam na zakrętach, <laughs> ale dobra. Wytnie się. Hmm. Dobrze, podium to nie jest, ale jak na pierwsze jest mega. Jupi! Jestem na mecie. Super ekstra. Timo Glock dwudziesty pierwszy. Hmm. Co teraz zrobić? Dobra, moi drodzy. Widzimy się hmm, na następnym odcinku. O, i dwanaście punkcików, ładnie.
Przesunąłeś się na czwarte miejsce w klasyfikacji kierowców.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeździł dla Was Blacky, K M cztery K. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.